Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu. Jesteśmy w scenerii letniej, doskwierają nam potężne upały. Właśnie mamy trzydzieści stopni w tej chwili. Tutaj wraz z ekipą telewizyjną zamierzamy udać się do naszych parków, ale żeby przypomnieć Państwu, jakie aktualnie są realizowane tematy, to jeszcze o tym powiem bardzo krótko. Realizujemy budowę sieci kanalizacji sanitarnej w ulicy Bolesława Roi, tam dwieście dwadzieścia metrów będziemy robili tej kanalizacji. Realizujemy budowę sieci wodociągowej pięćset metrów również w ulicy Generała Roi. Realizujemy budowę sieci kanalizacji sanitarnej w ulicy Kordeckiego, tam będzie tylko czterdzieści cztery metry. I realizujemy budowę sieci wodociągowej w ulicy Parkowej dwieście siedemnaście metrów. I to z tych inwestycji, które są aktualnie realizowane. Będę chciał Państwa też na krótko zaprosić na teren naszego zbiornika wód deszczowych, bo obiecałem Państwu, że cyklicznie będziemy Państwu to pokazywali. W tej chwili zakończone zostały prace, jeżeli chodzi o koryto. Trwają prace przy skarpach i niebawem, że tak powiem, ten zbiornik zostanie zakończony. Ponieważ mamy właśnie te ogromne upały, a wszystkie stacje uzdatniania w przedsiębiorstwie normalnie działają. Państwo tutaj wszyscy w Legionowie mogą się cieszyć z tego, że właśnie nie mamy jakichś problemów z dostawą wody, co w te, że tak powiem, szczególnie upalne chwile ma bardzo duże znaczenie. Słyszą Państwo zapewne, co się dzieje zarówno u nas w niektórych miejscach w kraju, co się dzieje z rzekami, co się dzieje z jeziorami. Nie wiem, czy Państwo obserwowali, że niektóre jeziora na Pojezierzu Mazurskim po prostu wyschły. W związku z powyższym, ponieważ korzystamy z ujęć głębinowych, my nie mamy w ogóle takich problemów i mam nadzieję, że nie będziemy mieli żadnych problemów technicznych, żeby Państwu w te upalne dni i nie tylko dostarczać w sposób ciągły wodę.
A teraz pora na zapowiadany już wcześniej spacer po wybudowanych przez P W K terenach rekreacyjnych. Na początek park kieszonkowy numer dwa.
Ostatni raz, jak byliśmy tutaj, to dopiero te kwiaty, które nasadziliśmy w okresie zimowym, zaczynały puszczać. W tej chwili już odnotowujemy pełne kwitnienie. Dosadziliśmy jeszcze tutaj wzdłuż takie kwiaty, które się nazywają bodziszki. One będą kwitły przez cały czas. Natomiast drzewa i krzewy jeszcze często były pozbawione liści. W tej chwili mamy pełną krasę Właśnie tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. Jest dosadzona również łąka kwietna i mam nadzieję, że pan tutaj też pokaże ten teren. Ten teren stał się takim miejscem kultowym. Otóż ostatnio obserwowałem, jak było zakończenie roku, że było około czterdziestu uczniów, którzy właśnie tutaj w tej scenerii sobie odpoczywali i robili zdjęcia. Także zarówno dla tych, którzy oczekują tutaj na przejazd przez ten przejazd kolejowy, mogą ochłodzić się przy naszym zdroju oraz mogą ewentualnie poczekać na otwarcie szlabanu w miłej scenerii.
Zarówno atrakcyjności, jak i popularności wśród mieszkańców nie sposób również odmówić parkowi kieszonkowemu jeden na osiedlu Młodych, który jest drugim punktem naszej wycieczki po Legionowie.
Jesteśmy na terenie Parku Kieszonkowego jeden. Tutaj gwarno, z tego względu, że dzieci mogą sobie odpoczywać w okres, w okresie wakacyjnym. Jak pan redaktor zauważył, jest zielono. Wspominałem Państwu o dokonanych nasadzeniach tutaj. Nasadziliśmy takie begonie dragon. One dość, dość intensywnie rosną i kwitną i właśnie rozkwitły. Natomiast te pozostałe krzewy, trawy zazieleniły się i mam nadzieję, że będą tutaj umilały czas dzieciom, które spędzają wakacje w domu, bo jak wiemy, w tym roku niestety z uwagi na trudną sytuację duża część rodziców i dzieci zostaje jednak w domu, więc będą mieli okazję, że tak powiem, tutaj sobie wypoczywać, czego wszystkim serdecznie życzę.
Wyjazd w plener kończymy natomiast nie na terenie rekreacyjnym, ale na placu budowy bardzo ważnej inwestycji realizowanej w tej chwili przez P W K. Mowa tu o remoncie zbiornika wód deszczowych znajdującego się na terenie S U W Łajski.
Poprzednim razem, jak Państwo tutaj gościli z ekipą telewizyjną, to informowałem, że my w trybie pilnym podjęliśmy się remontu tego zbiornika. Informowałem, że remont polega na wykonaniu nowej, nowego muru oporowego, żelbetowego wraz z korytem, które dookoła, że tak powiem, musi być wykonane z tego względu, że niestety już ten obiekt się niejako zużył. Następowało usuwanie skarp. W tej chwili, jak Państwo jesteście tutaj po miesiącu, tak, to widzicie, że to, to całe koryto zostało już odtworzone. Natomiast, natomiast skarpy sukcesywnie i szybko będą odtwarzane. Mam nadzieję, że jak będziecie Państwo następnym razem, czyli tutaj w okolicach końca lipca, to te prace będą już zakończone. To jest bardzo ważny obiekt dla tej części Legionowa, z tego względu, że jak informowałem Państwa wcześniej, obiekty przemysłowe są bardzo mocno utwardzone i wody deszczowe spływają właśnie tutaj w ten rejon.
No cóż, prace przebiegają bardzo sprawnie i szybko i mam nadzieję, że następnym razem to już tylko będziemy obserwowali zakończony obiekt. Woda będzie w obiekcie, kaczki będą pływały, a dookoła będzie zieleń, która zawsze nas otaczała.
Tak więc do następnego razu.